No. Witamy w kolejnej części protestacji. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, czy te piękne drzewa, te, tą rzeczkę, która tutaj jest, te zwierzęta, które tu żyją, robaki, rośliny, e, ci ludzie, którzy mieszkają, czy to stworzył Bóg, czy może to stało się w procesie ewolucji, po wielkim nieznanym wybuchu, albo jak ktoś woli, po wielkim niewypale. Chcieliśmy was zapytać, e, e, czy, czy wiecie, jakie jest e, nauczanie w szkołach na temat powstania świata? Jak, jak powstał świat?
E, oparte jest na religii.
I e, te, tego, tego uczą w szkołach, tak?
No tak.
Aha. A powiedzcie, e, czy, czy waszym zdaniem e, człowiek pochodzi od małpy?
No jakoś.
Em, jakoś mi to się nie mieści w głowie.
Okej, okej.
A zresztą w przyrodzie tak uczyli, nie?
<laughs> E, czyli e, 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 popieracie jakby taką naukę o ewolucji w szkołach, o tym, że właśnie człowiek pochodzi od małpy?
To znaczy, to e, prawdę mówiąc, to bardzo ciekawy temat, ale no, czy człowiek pochodzi od małpy, to tak trochę, no rzeczywiście to jest nieprawdopodobne.
A czy mógłbym pana zapytać, jak pan myśli, jak powstał świat?
Eee, <laughs> nie, raczej nie chciałbym się na ten temat wypowiadać.
Rozumiem. A, a czy myśli pan, że, że człowiek pochodzi od małpy?
Czy,
Nasz pierwszy praprzodek.
<laughs> czy jest to wskutek ewolucji, czy wskutek stworzenia przez Boga, tak?
Dokładnie tak.
I o to panu chodzi. No, skłaniałbym się do stworzenia oczywiście przez Boga.
Tak. Chciałem e, panią zapytać, czy e, orientuje się pani, jakie jest e, nauczanie w szkołach na temat powstania świata?
Właściwie muszę się przyznać, że mam nawet córkę nauczycielkę, ale nie powiedziałabym bardzo, jak ten, o co to chodzi.
Aha, okej.
Nie. Także niewiele mogę coś powiedzieć.
Dobrze, a, a jak pani myśli, a jak, jak, jak świat powstał?
No normalnie, no ja wierzę, po prostu mam swoją wiarę i wierzę w to i koniec.
Zastan-
Nie ma rady.
Aha.
Mi się zdaje, że pań, pań, panowie są z Jehowy, tak?
A. Nie, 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 absolutnie nie.
Nie myślałam. No to <laughs> nie, nie myślałam.
<laughs> Nic nie mamy wspólnego z Jehowymi.
No myślę, no po prostu ja byłam uczona, że Pan Bóg stworzył świat i, i sprawa skończona.
Aha.
No taka byłam, jestem już taki przedwojenny jeszcze.
Mhm. Aha.
A co, a co pani myśli o tym, e, bo, bo w szkołach uczą e, tego, że jakby e, człowiek pochodzi od małpy, że e, i, i, i tego i, e, uczą i w podstawówkach, i w liceum.
O, no nie no.
Co, co pani o tym myśli?
Nie no, no ja, na, dla mnie to w ogóle nie dociera przede wszystkim.
Aha.
Nie.
Ale,
I nie mo- muszę powiedzieć, że moja córka uczy tu też, ale takiego czegoś nie słyszałam, żeby takiego coś uczyli.
aha.
Także muszę, no jeszcze się muszę jej z nią porozmawiać, ale, ale raczej nie, bo ja tu jestem połączona z księżmi, chodzę tutaj do oratorium i raczej tam jest też szkoła, więc nie słyszałam takich rzeczy.
Za, zapytać, tak. Aha.
Muszę powiedzieć szczerze, że nie.
A ja- jakby e, m- miałaby pani córkę, która e, właśnie by chodziła do szkoły i ona by, e, uczyliby ją e, jakby o tym, że, że, nie, nie, że to nie Pan Bóg, tylko właśnie, że to ewolucja, że od małpy, to czy, e, czy zareagowałaby pani jakoś, czy, czy chciałaby to zmienić?
Takie coś. Ona, aha. No myślę, że tak. Jestem z takiego domu, że chyba bym <laughs> zareagowała.
No więc, Szymonie, może powiemy tutaj naszym widzom, o co to wielkie halo i czym my się tutaj zajmujemy, bo większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, czego uczą w szkołach nasze dzieci. Naszych, nasze dzieci.
<laughs> Co ty mi chodzisz po kablu? <laughs> W zasadzie jakby chcemy pokazać totalnie inne spojrzenie na, na, na stworzenie. Dobrze? Jak to się rymuje? Spojrzenie na stworzenie. W zasadzie to jest niesamowite, jak nauka, przynajmniej tak się nazywa, próbują się nazwać, nauka o ewolucji, jest w ogóle nazwana nauką, bo tak naprawdę dowody, które teoretycznie mają potwierdzać ewolucję, są, delikatnie mówiąc, absurdalne. I e, tak naprawdę to można nazwać pewnego rodzaju religią czy wierzeniem, ale z nauką to nie ma nic wspólnego. I my też chcemy jakby w tych programach o tym mówić, pokazywać, pokazywać spojrzenie, że tak naprawdę to w świątyniach naukowych, czyli na uniwersytetach takie rzeczy głoszą i mówią, czemu my się sprzeciwiamy w naszych odcinkach protestacji. Wchodzę sobie po drabinie i, sobie, i się zastanawiam, czy na przykład za dziesięć tysięcy lat przeistoczę się, a raczej moi potomkowie oczywiście, w jakąś kolejną formę ewolucji, na przykład będę nadczłowiekiem albo jakąś postacią, która nie będzie miała kciuków. <laughs>